Witam Was ponownie. Jak tutaj zauważyliście, ja użyłam trochę oświetlenia takiego różowego. Ponoć różowe światło daje taką energię, która Cię wzmacnia, więc chciałam trochę też się podzielić z Wami tą taką pozytywną energią. Dzisiejsze wideo będzie o czymś innym niż wybór karty. Wcześniej Wam obiecałam, że tak naprawdę ja będę opowiadała o astrologii, o różnych takich rozmieszczeniach, co to oznacza. Takie wideo myślę, że też przygotuję dla Was, ale dzisiaj tak spontanicznie bardzo postanowiłam, że podzielę się z Wami czymś, co mnie już od dłuższego czasu nurtuje. Mianowicie natknęłam się na taki artykuł, no i też Wam dam link do tego artykułu, tak przy okazji. Zobaczycie sobie tutaj poniżej mojego wideo, o czym jest ten artykuł. Artykuł jest o tak zwanym Matrixie. I nawet w tamtym artykule jest wspomniane, że jak mówi się Matrix, to się każdemu kojarzy to z tym filmem, z Keanu Reevesem. Przy okazji w ogóle jeden z moich ulubionych aktorów. Pamiętam, jak jeszcze byłam dzieckiem i było wielkie boom na ten film. Byłam w kinie z koleżanką, ona mnie jakby zaraziła tą fascynacją Keanu Reevesem. No, facet potrafił walczyć, oj, ma umiejętności w tym filmie. Nieważne, to w ogóle jest nieistotne. Co jest istotne w tym dzisiejszym moim nagraniu? To, że Matrix, tak jak w tym filmie, to jest taka alternatywna rzeczywistość, a tak naprawdę fikcja. Możecie sobie obejrzeć jeszcze tą pierwszą część Matrixa, bo później dalej to już się toczą takie bardziej fabularne losy Neo. No właśnie, ten główny bohater Neo. On był biurasem, jak to się tak mówi brzydko. No, ogólnie wiódł takie nudne życie szarego obywatela i nagle spotkał Trinity i Morfeusza i dowiedział się, że on w ogóle żyje w jakiejś, w jakimś Matrixie, tak? W jakiejś w ogóle fikcji. I moi drodzy, tak naprawdę to wcale nie jest odległe od rzeczywistości. O właśnie, tutaj takie operowanie słowami rzeczywistości. Chodzi mi o tą rzeczywistość, czyli nas, tutaj co się dzieje ogólnie na świecie. W ogóle, coś ciekawe, ja zdawałam sobie dawno, dawno temu sprawę z tego Matrixa, Kiedy byłam młoda jeszcze, zaczęłam się zastanawiać, to było jakoś w 2009 roku, może trochę później, dlaczego ci ludzie tak zawsze pędzą? Dlaczego ludzie przypominają takiego chomika w kołowrotku? Ciągle, i to jest tak jakby idziesz, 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 ale to tak jakby jest, prawda, trochę bezsensowne, taka syzyfowa praca. Idziesz, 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 to tak samo ludzie pracujący. Pracują, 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 pracują i umierają później. Mówiąc tak dosadnie, w uproszczeniu. No i właśnie, co to jest ten Matrix? Zgodnie tutaj z tym artykułem, z którym się zgadzam, Matrix to jest ogólnie ten cały, ogólno pojęty system w naszym życiu. Chciałabym Wam podać przykład tutaj nawet dzieci. Jeżeli macie swoje dzieci, albo jeżeli znacie jakieś dzieci swojego otoczenia, macie w rodzinie, zauważcie, co różni dzieci od nas, od dorosłych. Dzieci wierzą w siebie. Z reguły te małe dzieci w przedszkolu, ja bardzo dużo pracuję z dziećmi, pracowałam nawet w przedszkolu i zauważyłam ta naturalna radość w dzieciach, którą zauważamy, wynika z czego? Z tego, że te dzieci po prostu wierzą w siebie, wierzą w swoje marzenia, one nie są w tym Matrixie. One nie myślą sobie, że kurczę, muszę do pierwszego zapłacić i tak dalej, i tak dalej. No to tak, bo to są dzieci, więc one się cieszą życiem. A nagle później, co się dzieje w dorosłym życiu? My się już tak nie cieszymy. To jest też naturalny oczywiście proces, bo więcej tych rzeczy dochodzi w naszym życiu dorosłym i dużo odpowiedzialności za drugą też osobę, za swoje też życie, ale to jest tak, można powiedzieć, trochę powierzchowne, bo to nie jest powiedziane, że jeżeli my jesteśmy dorosłymi, to nie możemy zostawić w sobie tej części dziecka, tej osoby, która wierzy w siebie, wierzy, że będzie coś robiła, co daje jej radość. Dzieci nie pójdą, nie pobawią się zabawką, której nie lubią, nie pójdą robić czegoś, czego nie lubią, a jeżeli tego nie lubią, to powiedzą: mamo, tato, ja tego nie lubię, to jest niefajne, to jest głupie, tak? Zauważcie, że często jest też tak, że dzieci mówią: a, szkoła jest głupia, nie lubię szkoły. I wiecie, co ja sobie pomyślałam? No dobra, trzeba się uczyć, trzeba się edukować na jakimś tam tym poziomie podstawowym, powinno się mieć tą wiedzę, ale moim zdaniem ta wiedza powinna przychodzić naturalnie, powinna przychodzić z chęcią. To nie powinno wyglądać jak wtłaczanie komuś w głowę, że masz tego się uczyć, tego, tego. Ale powiedzcie mi tak szczerze, Na ile nam pomaga to, że wiemy, jak się rozrasta jakaś tam paprotka i tak dalej, albo jakieś tam, no są takie tematy, które są później w przełożeniu na życie codzienne niezbyt istotne. No ale tutaj nie będę ogólnie negowała całej edukacji, systemu edukacji, chociaż tutaj w mojej ocenie jest to jakiś element też tego Matrixa, bo ogólnie system zniekształca nas, nie tylko szkoła, ogólnie społeczeństwo. Ludzie mają to do siebie, że oni są istotami stadnymi. W stadzie musisz działać tak jak stado, prawda? Jeżeli zaczynasz działać indywidualnie, to jesteś uznawany, uznawana za dziwaka, za osobę, która się za buntownika, za osobę może nawet szaloną. Dla przykładu, jeżeli nagle, zawsze to słowo, że nagle coś ci odwaliło, tak? Jeżeli tutaj na przykład mamy taką sytuację, że osoba stwierdza, że ma już dosyć tej bezproduktywnej pracy biurowej, ciągle tylko siedzę w papierach, szef czy szefowa jest dla mnie podły, nie docenia mnie. Zauważcie ogólnie, no w naszym kraju też jest taka tendencja, że no to się mówi, z niewolnika nie zrobisz pracownika, a u nas trochę to z takiej odwrotnej logice, czyli z pracownika chcą robić niewolnika, najlepiej to za najniższą krajową i robić 10 rzeczy jeszcze za inną osobę. Przypomina mi się zawsze to, co mi mówiła jedna znajoma, która w Anglii pracowała. Powiedziała, że w ogóle pracodawca był zdziwiony, że ona tyle rzeczy różnych potrafi robić, miała przydzieloną konkretną pracę, a tutaj nagle się okazuje, że ona i to umie zrobić, i to, tamto, tak? Dlatego też za granicą cenią Polaków, bo my jesteśmy nauczeni, że robimy 10 rzeczy na raz na tym jednym stanowisku, a czasami to tak wygląda, jakbyśmy na dwa etaty robili, prawda? Na pewno wiecie, o co mi chodzi, do czego tutaj piję. Więc właśnie, no Matrix, ten Matrix właśnie polega na tym, że kiedy już kończysz to przedszkole, zaczynasz szkołę, to powoli, powoli zaczynasz mieć wpajane, że musisz skończyć szkołę i studia. No jak studiów nie skończysz, to w ogóle ojej. A jest też przecież dużo osób, ja w ogóle po czasie stwierdziłam, że jest dużo osób, które kończą nawet te zawodówki czy technikum, a nieraz nawet nie mają szkół jakichś tam pokończonych, wyższych czy tam specjalistycznych I co? I mają swój biznes albo podążają za swoją pasją i <laughs> zarabiają lepiej niż osoba po, jak to się mówi, 10 fakultetach. I tutaj ja nikogo nie oceniam oczywiście, to zależy już indywidualnie, bo możesz mieć te studia skończone, też dobrze zarabiać, ale też może być tak, że jak skończysz te studia, możesz później nie cierpieć swojej pracy, to bo też ten Matrix polega na tym, że ty dokonujesz wyboru na podstawie tego, co ci mówi tłum, bo podążasz za tłumem. Bo rodzice ci mówią, że nie opłaca ci się na przykład kończyć kierunku humanistycznego czy jakiegoś artystycznego, mój przypadek, chociaż i tak humanistyczne skończyłam, ale no dajmy na to, artystyczne kierunki. Po co masz iść na artystyczne? I tak nie zarobisz na tym. No to zaczynasz tak słuchać jednej osoby, drugiej. Tutaj widzisz, że ktoś no, narzeka, że mu nie wyszło w życiu. No i idziesz na ten kierunek taki, gdzie albo znajdzie się jakaś praca zawsze, no często się tak słyszy, no po tym kierunku to ty zawsze znajdziesz pracę, albo no tutaj ta praca jest dobrze płatna. No super, to jest fajnie, jeżeli ktoś ma w priorytet, żeby była dobrze płatna praca, no dobra, ale pytanie, czy to ci daje szczęście? No i tutaj się zaczynają schody, bo zauważcie, jeżeli byście spytali większości z osób, czy lubią swoją pracę, no to tak się będzie bardziej schylało w kierunku odpowiedzi nie. Nie bardzo, no albo nie, albo nawet nie cierpię swojej pracy, nie cierpię swojego szefa. No i tutaj kolejna rzecz, jeśli chodzi o Matrix. Jak jesteś już w tej pracy, mówisz, nie cierpię swojej pracy, nie cierpię swojego szefa, nie cierpię tej roboty, zasuwam jak wół, zarabiam beznadziejne pieniądze, albo może nawet i dobre, ale no po prostu wszystkie te rzeczy, które mówisz, świadczą o tym, że ty nie lubisz po prostu tej pracy. To dlaczego tej pracy nie zmienisz? I ja tutaj nikogo do niczego nie nakłaniam, nie próbuję tutaj powiedzieć, że rzuć pracę w ogóle, żyj na głodzie, tak? Bo to też właśnie jak czytałam ten artykuł nawet mojej mamie, to ona powiedziała, no to co, teraz rzucisz wszystko, olejesz wszystko i w ogóle będziesz pod mostem żyć. Ja rozumiem takie też dygresje, Ale właśnie to zniekształcanie zaczyna się od najmłodszych lat, kiedy dokonujesz tego wyboru. Idziesz w konkretnym kierunku. Jednakże to jest też część takiego myślenia osoby w Matrixie. Jeżeli ten artykuł, o którym Wam mówię, przeczytasz ten artykuł osobie jakiejś i ona będzie mówiła: Boże, co za bzdury, ta osoba jest jakaś odlepiona od rzeczywistości, jakie ja mam pasje w ogóle swoje wykonywać, za czym ja mam podążać, ja muszę tutaj do końca miesiąca opłacić czynsz i tak dalej, a ja mam sobie teraz myśleć o swoich wygodach? No i właśnie często też ta sytuacja gospodarcza powoduje, też w kraju, tak, powoduje, że my odmawiamy sobie tego szczęścia, bo są te sytuacje priorytetowe. Za priorytet stawiamy po prostu wyżywienie rodziny, siebie, żeby po prostu wyżyć do tego końca miesiąca, tak? I taka moja konkluzja z tego wszystkiego jest taka, że może właśnie jak już się zauważa tą sytuację, że no dobra, muszę harować ciężko, muszę w tej pracy być, no bo muszę wyżywić tą rodzinę. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kierować się w stronę tego rozwiązania, innego rozwiązania, żeby właśnie to zmienić. Możesz na przykład odkładać po trochę pieniądze, możesz robić coś powoli pobocznego w kierunku, który Cię interesuje. No właśnie, na przykład odkładać na ten jakiś kierunek, który Cię w rzeczywistości w młodych latach interesował. Możesz też rozwijać swoje pasje, bo to nie jest powiedziane, że Ty musisz swoją pracę rzucić, żeby wyjść z tego Matrixa. Wystarczy też po prostu robić rzeczy, które lubisz, wierzyć w siebie. Właśnie to jest najważniejsze, wierzyć w siebie, bo ten Matrix powoduje, że my w pewnym momencie swojego życia podążamy za przeciętnością, podążamy za tym, co nam coś tam da, ale nie do końca spełni nasze te potrzeby, nasze indywidualne. I na przykład Dlatego ja też wspomniałam o tym systemie szkolnym, o szkole, kiedy zaczynasz dostawać te informacje zwrotne od nauczycieli na przykład, albo też od rodziców, oni ci mówią na przykład, w tym jesteś zła, to ci nie idzie. Okej, dobra, możesz mieć bardziej tendencję do tego, że jesteś lepsza, lepszy w tym, co no akurat nie jest związane na przykład z matematyką. Nie jesteś dobry w matematyce, albo na przykład w języku polskim, no na przykład nie lubisz tych rozprawek, pisać, no to indywidualnie trzeba podchodzić do tego. Ale to nie jest powiedziane, że ty na przykład nie możesz się w tym poprawić. Jak chcesz, to możesz. Tylko to jest kwestia właśnie wiary w siebie. I tu się właśnie tak to zaczyna, że słyszysz cały czas ten hałas tak naprawdę. Te informacje cały czas do ciebie dochodzą, że bo ty jesteś taki, taka, taki, śmaki. A tak naprawdę, jeżeli się w to zagłębić, to ty nawet sama czy sam nie wiesz, jaka jesteś. W momencie dopiero, kiedy zaczynasz obserwować siebie, innych, twoje reakcje, zaczynasz się wsłuchiwać w to, czego potrzebujesz, co lubisz, czego nie lubisz. Możesz być bliżej tego zrozumienia siebie i poznania siebie, bo czasami ludzie wcale siebie nie znają. Przyodziewają te maski, które czasami wręcz wrastają w skórę, trochę tak jak z tymi gębami Gombrowicza. Mamy jakieś maski, te gęby w społeczeństwie i pełnimy jakieś konkretne role. Ale to nie oznacza, że ty jesteś taki, bo taka. Ty masz jakąś rolę. To jest ten system społeczny, który kształtuje cię w jakimś kierunku i nawet już w szkole masz na przykład łatkę takiej osoby. Łatka kujona, łatka nieuka, łatka luzaka, łatka outsidera i tak dalej, i tak dalej. Później tak jest już w otoczeniu, w jakimkolwiek, gdzie jesteś i zaczynasz też wierzyć w to. Na przykład w to, że jeżeli jedna i druga i trzecia osoba mówi ci, że dajmy na to, jesteś osobą leniwą. No dobra, jestem leniwą, no to zaczynam zachowywać się jak osoba leniwa. Rozumiecie, o co mi chodzi, że To nas zniekształca, to powoduje, że zaczynamy robić coś według tego schematu, według tego, co nam mówią inni. No i właśnie niestety często cały czas mamy jakieś etykiety. To jest po prostu nieuniknione. Zawsze ktoś nam przylepi jakąś łatkę. I niech to robią, okej. Ale naszym zadaniem jest, mimo tego przylepiania łatek przez innych, po prostu to olewać, po prostu słuchać swojego wewnętrznego głosu, bo ja wiem, jaki, jaka jestem. Albo wierzę w siebie, niech sobie mówią. I to wyjście z Matrixa tak naprawdę polega na tym, żeby pomimo tego gwaru dookoła, pomimo tych negujących, negatywnych informacji, nawet tego, że zgłupiałeś, gdzieś chcesz sobie wyjechać w podróż dookoła świata, a tutaj obowiązki czekają i w ogóle to jest niepoważne, i albo nie wiem, w tym wieku to ci nie wypada, albo nie masz pieniędzy w ogóle, a ty chcesz sobie gdzieś jeździć i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy zaczynasz przejmować tą narrację ludzi, którzy taki robią właśnie gwar, zaczynają tutaj ci wszystko zakłócać, to wtedy znowu wpadasz w ten Matrix. A wyjście z Matrixa polega na tym, że ty pomimo wszystko robisz coś zgodnie ze swoją intuicją, swoją potrzebą, swoją pasją. Nie przestajesz wierzyć w siebie, w swoje, tak mówiąc banalnie, marzenia, cele, bo w momencie, kiedy zboczysz z tej drogi i idziesz w zupełnie innym kierunku, to uwierz mi, nie będziesz zadowolona, zadowolony z tego, co robisz. Uwierz mi, nie będziesz się cieszyć z tego powodu. Bo robisz coś, czego po prostu nie chcesz. I to jest po prostu tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że trochę to pomogło i wywołało jakąś tam <laughs> refleksję na temat ogólnie życia.
Nie pędźmy, nie bądźmy jak ten chomik w kołowrotku, który myśli, że gdzieś dotrze, a i tak cały czas tylko męczy te swoje małe łapki i nic tu mu nie daje oprócz zmęczenia i poczucia, że wszystko nie ma sensu. Bo tak się właśnie czujemy, kiedy idziemy gdzieś bez konkretnego celu albo uważamy, że coś nas gdzieś zaprowadzi, a wcale tak nie jest. Ten chomik może wyjść z tego kółka, może sobie usiąść w tych trocinach, zjeść marchewkę i się cieszyć z tego powodu, że zażył trochę witaminki. <laughs> Nawet na takim prostym przykładzie. Nie musisz tego robić. To jest tylko twój kierunek myślenia i jak wpływają na to myślenie inni. Dzięki, jeżeli zostaliście do końca. Pozdrawiam. Czekam na jakiś feedback w komentarzach i życzę Wam powodzenia. Pa!